Żużlowców naszego kraju i oto pełna lista startowa dzisiejszych zawodów. Z numerem pierwszym wystartuje Wojciech Załuski, czołowy żużlowiec Sparty Polsat Wrocław, numer 2 oglądany właśnie Tomasz Bajerski, numer 3 Sławomir Derdziński, obaj z Apatora Elektrim Toruń, z numerem 4 Dariusz Śledź Sparta Wrocław, z numerem 5 Leszczynianin Roman Jankowski. Z numerem 6 zawodnik Zielonogórskiego Klubu Żużlowego Andrzej Huszcza. Numer 7 to Dariusz Łowicki z Unii Leszno. Z numerem 8 Jarosław Szymkowiak, Zielonogórski Klub Żużlowy. Z numerem 9 Jarosław Olszewski, lider Gdańskiego Wybrzeża. Numer 10 Jacek Gomulski ze Startu Gniezno, z numerem 11 Dariusz Stęka, Wybrzeże Gdańsk, z numerem 12 Jacek Golob, Polonia Jutrzenka Bydgoszcz, z numerem 13 Marek Kępa, Motor Lublin, z numerem 14 Sławomir Drabik z Włókniarza Częstochowa, numer 15 to Mirosław Cierniak z Tarnowskiej Unii, numer 16 Rafał Dobrucki. Pierwszym rezerwowym jest Waldemar Walczak z Polonii Piła, a rezerwowym drugim Piotr Paluch, zawodnik z